Wiem. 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 Zawiodłem was, fifaczy, niejednokrotnie. Moje futbolowe świry, wiem skąd to zwątpienie. Jednak czuję się bardzo z tym źle i czas naprawić to. Popracować nad swoimi błędami. I dzisiaj pogramy sobie w fifkę, ale nie takim zespołem. Postanowiłem, że na ten odcinek dzisiejszy utworzymy nowy skład. Skład nazwiemy Makaroni. Już pewnie wiecie, o jaki skład chodzi. W Ligą Włoską nie grałem nigdy zbyt długo, więc myślę, że może być to naprawdę, naprawdę ciekawe budowanie składu. Zobaczmy, co nam tutaj gra wybrała. Okej, okej, sto osiemdziesiąt jeden skład. No powiem wam, że naprawdę sporo. O, Lachu się też trafił. Jak mogę siedzieć w szóstej lidze, kiedy kiedyś byłem królem Fify? Kiedyś byłem królem Fify. Kiedyś siedziałem w pierwszych ligach. Dosłownie. Naprawdę. Czas to zmienić. Zaczynajmy! F C Dream Team? Zobaczmy, czy masz Dream Team. Nie powiedziałbym, że jest to Dream Team. Jest to Shit Team. <laughs> Mam nadzieję, że pójdzie ci dobrze. Powodzenia. A więc zaczynamy. Ja na spokojnie swoją um, standardową taktyką. Jakby ten zespół muszę najpierw wyczuć, a dopiero potem szaleć. Ojejku, skrzydełka ma szeroko rozstawione. Mogą być to niebezpieczne skrzydełka. Takie jak kurczaczka troszeczkę. <laughs> Tu, tu, tu. Ładnie. Poczekajmy, poczekajmy, poczekajmy. Zobaczmy, co się tutaj stanie. Do środeczka, pięknie, do góry. Tak jest, do środeczka. I czy będzie brameczka? No nie. Kondogbia. Co ty, człowieku, robisz? Co? Co? Ładnie, El Shaarawy, dawaj, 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 ściskaj się tam z nimi. Dawaj, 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 wypuszczenie! Jakie dobre wypuszczenie! Strootman! No dlaczego, Strootman? Stary, dlaczego? Co tam się stało? Dobrze, dużo zamieszania. I teraz w obronie trzeba się kryć, bo będą te wypuszczenia właśnie takie na dobieg, delikatne. Pięknie. Wyrzutka. I na spokojnie. Łohoho! Niebezpieczna sytuacja, po słupku piłka schodzi do boku boiska. Może tam długa piłka nie przechodzi, ale Kondogbia już ma ją pod nogami. Spokojnie, spokojnie, czekam, czekam, czekam na kogoś z mojej drużyny. Dobrze, ładnie wciśnięta, Strootman. Piękny obrót. Kondogbia, Kondogbia pozwala sobie wejść i czy będzie bramka? Jest! Kondogbia nawet nie zawahał się przez chwilę. Tak jest! Pięknie, Kondogbia. Stary, normalnie, pięknie. Pięknie, pięknie, pięknie. Kondogbia. Mm. Sprawdźmy powtórkę, co on tutaj wycudował. Ole, brameczka, świetnie. Sprzed pola karnego zapakował. Mm. Tak wyciągnął bramkarza, idealnie. Jestem dumny.
Kondogbia. Kondogbia może z takiego dystansu teraz. Ach, szczurka puścił. No szczurków to ty facet nie puszczaj, no. No nie. Lepiej nie. Carvajal. Dobrze, Evra. Dobry blok. El Shaarawy. Jeszcze raz na niego. Niech on tam poszaleje. Dawaj, El Shaarawy, patrz, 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 patrz. Pięknie, pięknie, pięknie. Tak jest. Nieprzewidywalnie. I tutaj, ojejku, nie wiem co to było, ale bramkarz wyciągnięty. To może Evra? Evra! No, nie tym razem. Się chłopaki tutaj troszeczkę miętolą. No patrz, udało mu się. Callejon, dobry, dobry blok Callejona. Uuu, Zieliński wchodzi w pole karne. No i dośrodkuje. Dobrze, na bezpiecznie, na bezpiecznie. Tak jest. Koniec pierwszej połowy z wynikiem jeden do zera. Uff, ciężki mecz, ciężki mecz, naprawdę ciężko mi się gra, ale spokojnie. To, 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 to spokojnie jak na wojnie, jak to mówią. Lecimy z kolejnym tutaj, z kolejną połową. Proszę bardzo, przeciwnik jest w strzałach dominowany. jeden zero oczywiście nie jest wynikiem, który tak bardzo mnie satysfakcjonuje, więc zaraz przejdziemy do strzelania kolejnych bramek. Okej, tylko na początek wypadałoby się odpowiednio bronić. Spokojnie. Panie, takie strzały to moja babka broni, you know? No. Ach, Strootman tam porobił ich. Struł ich normalnie, pyk. Dobrze. Ładnie, ładna wymiana podań. No i Strootman. Strootman! Oj, jaki strzał śliczny Strootmana. No szkoda, że nie weszło. Podchodzi, będzie tam zagranie na skrzydło, czy nie będzie? O, od poprzeczki! No ładny strzał, ładny, nie powiem. Cyk, rozgry-, roz, rozgrywają chłopcy, pięknie to robią. No i Alan! Ach, tam po rykoszecie chyba siadło. Tak jest, po rykoszeciku. E, tutaj do środeczka. Mięciusio, mięciusio. Dobrze, no wyszło, wyszło jak wyszło. Wyszło jak wyszło. Tak wyszło, że przeciwnik zatrzymał mecz. Czyli chyba dobrze wyszło. Dobra, po, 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 poprzepychajmy się tam trochę. Cofnijmy. Pięknie, pięknie. I Strootman. Strootman, strutnij tam. Aj! No strutnął jak się masz. To może tutaj tak mięciusio, odrobinkę, pyk. Czy dam radę wcisnąć głowę? Nie, ale mój... Okej, atakujcie, atakujcie chłopaki od razu. Uuu. Jest, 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 jest. No, halo, faul. Ale utrzymuje się przy piłce mój zawodnik. <gasps> Pięknie. I tutaj podanko, tak jest. Icardi, Icardi z przejściem, ale i ze stratą. Strootman do Icardiego, Icardi. Nie wiem, co się dzieje. Mamy, tak jest! Pięknie. Aby tylko strzelić. Icardi, może... Może tak.
Jest! Porobiony. Nie wiem, czy te strzałki widać, szczerze mówiąc. Naprawdę nie wiem, czy te strzałki widać. Wydaje mi się, że tak. Jednak zmyliłem przeciwnika. Bo nie wiem, czy tylko ja ją widzę, czy również on. Wydaje mi się, że na takiej, w takiej lidze jednak widzą obydwaj zawodnicy. Chciałem inaczej to zrobić, ale tak też może być. I tutaj pach, ładnie. Do Kajeona. Kajeon wypuści. Świetnie. Wróci piłka do Kajeona. Idealnie. Teraz Kajeon może wejdzie w pole karne. Odda piłkę! Icardi! Czyżby... Nie, nie będę tego mówił. Nie, be... nie, nie będę tego mówił, bo jeszcze zaraz dostanę klepę. O. Dobra, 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 dobra. Ty mi tu, kolego, nie szalej. Patrz, jeszcze jedną ci wkleję. Jeszcze jedną ci... O, no z takim podaniem to wątpię, ale nie, może jednak. Kajeon, Kajeon. Co, że ja nie potrafię, że ja nie potrafię, że ja nie potrafię lobo... Że ja nie potrafię lobować? O nie, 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 nie. O nie, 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 nie. Ja nie, waga ciężka. Co, obejrzyjmy powtórkę. Bardzo proszę, tak, obejrzyjmy to, jak Alien przepięknie potrafi lobować. Uuu, Alien, uuu, nauczyłeś się lobować. Nie, ja zawsze potrafiłem, tylko tak jak mówię, nie lubiłem, a tutaj bardzo lubię dzisiaj. Jakby, no, ten gol sprawił, że coś stanęło. Y, mecz, czas, czas meczu. <laughs> Okej, okej, niech będzie. Proszę bardzo, Strootman dziewięć i pół Icardi dziewięć i pół. Tak jak mówiłem, Strootman dzisiaj absolutnie po prostu szalał. Asysty dwie. Strzały celne, no okej. Celne podania, bardzo dużo. Udane driblingi, jak najbardziej dużo. Co tam jeszcze miał ciekawego? Udane odbiory, no jeden na dwa, tutaj bardziej obrona. Pro... Mm. Halo, halo. Świetnie. Mam nadzieję, że nie zdenerwowałeś się za mocno, że połączenie między nami było ok, mi nic nie cięło, więc mam nadzieję, że i tobie nie. Mm, miód malinka, e, dziękuję, to lecimy z kolejną e, rozgrywką, kolejnym meczem. Sebek zero dziesięć, czyżby kolejny Polak miał dostać kolejny raz w dupeczkę? Mam taką nadzieję. Kajeon do przodu, pięknie. Tam dojdzie do El Shaarawy'ego, El Shaarawy już się urwał. El Shaarawy pięknie, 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 nikt cię stary nie dogoni. Zobacz, zobacz, masz swoich też, masz też swoich, ale... No dobra, okej. Chciał sam na sam, proszę bardzo, zrobił to, co chciał. Uch, co za finezyjne podanie do tyłu. Koke, Koke z wejściem. Uuu, Perin takim szczureczkiem go chciał przestraszyć.
Dobra, niech be... O! Zabi... Nie zabiłem? Okej, bardzo ciekawa sytuacja. Strootman, Strootman, przejdź sobie, tak jest, zejdź do środka, ładnie. I teraz do góry, tak jest, pach, do, do przodu. Aj, Icardi, troszeczkę spóźniony, ale może, może na niego piłeczka. Icardi, dawaj. Na, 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 no nie tym razem. E, robi proste podania, dobra. Uuu, El Shaarawy, co to było? Co, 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 co to było? Jest! I tu, pięknie! A, Kondogbia. No mógł pokonać Navasa, ale to jeszcze, jeszcze nie teraz. Spróbuję sobie takiego dalekiego pozwo- No, gdzie ty podbiegasz, człowiek? Gdzie on mi podbiegł? Dobra, zróbmy tak. I może w ten sposób... No, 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 no. I... Ale... Dobry strzał. No ale na Navasa to za, za mało. Koniec pierwszej połowy z wynikiem zero do zera. Jest bardzo ciężko, jest bardzo ciężko, ale wydaje mi się, że jestem odrobinę lepszy od przeciwnika. Zaraz zobaczymy statystyki. Proszę bardzo, tak, on się tylko broni. Ładnie, ładnie, ładnie rozciągana akcyjka, pięknie. Tutaj piłka prowadzona. Uuu, nie, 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 nie. Gameiro, widzi go, widzi go. O, pięknie. Obrońca spisał się na pięć medali. Trzyma go dwóch, trzyma go trzech. Dobrze, i teraz kontra. Szybka kontrunia, kontra kontrunia Strootman. Dobrze, do Kajeona. Kajeon jest jakby sam, tutaj nikt go raczej nie zatrzyma. Kajeon, ktoż to taki szybki? Filipe, od kiedy? No, dawaj. Ładnie Kajeon, pięknie. Dawaj. Jest! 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 No! Nie wierzę, co tam się stało? Co tam się stało? Jakim cudem? Jakim cudem? Strootman, dawaj, finezyjny! Siedzi, siedzi, siedzi! Jest! O, synu, matko i córko! Jakie to było dobre! Jakie to było dobre! Uff, okej, okej. Serio. Uważam, że dobrze poszły mi te dwa mecze, aby teraz jeszcze oczywiście nie przetuptać. Spokojnie, spokojnie. O ludzie, co za akcja, co za akcja, co za emocje do ostatniej chwili, do ostatnich minut. O, mamy potężny atak, potężny kontratak. Aby tu... Nie! Pikę, pikę. Pi, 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 pi. Pi, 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 pikę. Pikę. Remis, więc pierwsza wygrana była naprawdę bardzo duża. Potem był remis. No i, i na tym skończymy dzisiaj. Mam nadzieję, że taki odcinek wam się podobał. Oczywiście nie zapomnijcie dać łapki w górę. Ja się będę teraz z wami żegnał. Ja jeszcze tylko pokażę na sam koniec statystyki, bo uważam, że byłem Strootman po raz kolejny zawodnikiem meczu. Byłem lepszy. Byłem zdecydowanie lepszy. Nie byłem zdecydowanie lepszy.
Byłem odrobinę lepszy, co wystarczy, aby być zdecydowanie lepszym. Dziękuję, tyle w temacie. Posiadanie piłki większe, celność strzałów na, na wyrównanym poziomie. Dobra, no i to tyle. Jak widzicie, pnę się w górę troszeczkę. Proszę bardzo, zostało pięć meczów. Damy radę wyjść z szóstej ligi i będzie piąta. Coraz bliżej ligi pierwszej. Nie wiem, czy dojdę do ligi pierwszej. Mam nadzieję, że tak. Mam nadzieję, że będziecie w tym wszystkim ze mną. Ja się teraz z wami żegnam. Trzymajcie się i do następnego. Pa, pa!